A więc witam wszystkich bardzo serdecznie, siemanko, z tej strony AjSon, a dzisiaj ogramy sobie grę demonstracyjną e, Prince of Persia, e, nowa część e, z tego roku, więc mam nadzieję, że będzie wam się ten materiał podobał. Rozpoczynamy nową grę e, na poziomie trudności wojownik, czyli taki normalny, wersja demo, start. Czyli tak, blok, kontrol, niezna, e, nieznana zdolność, fala, tarararara. Dobra, unik shiftem. Atak dystansowy, atak wręcz, skok. Gram na klawiaturze i myszy, więc e, może być ciężko. Powinienem grać na kontrolerze, ale, ale nie chce mi się. Zaczynajmy.
The old citadel.
Aha, dobra.
Anahita took Prince Hassan beyond these gates.
I can't fathom why Anahita would do such a thing.
Sargon, you know her best. What do you make of it?
It doesn't make sense. She has always been loyal.
She wants to seize power for herself.
Oh, what do you even mean?
The Simurgh may have disappeared, but the mighty god used to live on Mount Qaf, and perhaps still does.
It has always been the Simurgh who appoints future king.
Hmm. Anahita probably wishes to receive this.
But why kidnap Prince Hassan?
She needs him. The gates to the Simurgh temple only open for men.
She has lost her mind. She will never get the Simurgh's blessing like...
We can't be certain. After all, the Simurgh may be weak.
One thing's for sure. Prince Hassan is in danger. She will kill him once...
Immortals, follow me. Let's help Ardashir.
A więc zaczynajmy.
Wait for me here. Don't worry. I won't be long.
To nie potrwa długo. Lecimy. W ogóle to mi, jak mi się wydaje, chyba ta postać trochę, trochę słabo wygląda, bo, ale... Chociaż, może, dobra. Czyli tak, tym skaczemy, tym uderzamy. Atak dystansowy, czyli strzał. Okej. Tym jest unik. Tym jest blok, dobra. piętnaście na piętnaście naboi mamy. Znaczy naboi. Strzał chyba. Tak mi się wydaje. Oho.
Qaf. Most.
Been here before?
No, but I've read about it. This place was once the site of King Darius's palace. Religion, medicine, astrology, geometry, algebra. Oh, Mount Qaf was home to a great citadel of wisdom.
And? What?
No one survived. Who knows what might await us?
Jak to nie wiemy, co nas czeka? Pewnie bossy, walka, jak to Prince of Persia. E, możecie napisać w komentarzach, czy podoba wam się taki e, ogólnie e, tryb poruszania się e, w Prince of Persia. E, oraz czy graliście w poprzednie e, części. Mi się akurat bardziej podobały e, poprzednie. Taka inna imersja była trochę. To jest taka platformówka się zrobiła. Zawsze może coś innego, ale
What is this sorcery?
I'm a warrior, not a seer.
Frozen as it falls.
As if time had stopped.
ma to jest swój urok, ale, ale wolałbym grać w wersję taką jak kiedyś. Dolne miasto, odkryto nowe elementy. Dobra. Nie wiem, czy tak powinienem biegać. Słyszałem, że ta gra jest wielopoziomowa, w sensie góra-dół.
Stay sharp. Prince Hassan can't be far now.
No ale...
Something is not right here. We must proceed with caution.
Sure, Menelaus, you can scurry from shadow to shadow like frightened vermin.
I'm serious, Orod. There's a strange presence here.
I can feel it too. And there's only one way to find out.
Ha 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 ha! Let's go then.
A więc niezniszczalni, tak? Mhm. Zobaczymy do pierwszego przeciwnika. <laughs> I, i z mojej postaci może nic nie zostać, ale znając moje umiejętności, mam nadzieję, że będzie ok. No ale
Bahram, this is Azad, one of Ardashir's men.
on wygląda, jakby długo nie żył.
Long dead, judging by the rot.
How is that possible? They left not long before us.
Cóż to za magia?
Stay on your guard. We will find the prince and Anahita.
We go east.
We don't go anywhere. You'll only slow me down. You're on your own.
Jak wszyscy szanują króla Persji.
A więc i pierwszy przeciwnik. Oho. No dobra, leży. Tu jakieś kombosy chyba można robić. Mówiłem, że dość, dość słabo z tą moją walką. Dobra, ale trzeba po prostu wyczuć kwestię, kiedy oni atakują. Myślałem, że ta gra będzie taka bardzo prosta, ale jednak, jednak tak nie jest. Dobra. Aha, czyli tędy nie pójdę. A gdzie pójdę? Chyba tu. Ta, dodżować trzeba. Czyli taki kontrol, żeby zablokować atak. Okej. Dobra, nawet się udało. A, i to kontrę robi, okej. To trzeba w odpowiednim momencie yy, zablokować. No jak dla mnie w porządku. Okej. Przejdźmy dalej. Mam jakiegoś maksa tutaj. Mhm. Dobra, czyli w tą stronę skaczemy, odbijamy się. Wow. No to nie tak. Dobra, czyli coś w ten deseń. Zbieramy kryształy jakieś. Okej. Idziemy w tą. Nie no, gra mi się na, nawet całkiem przyjemnie, ale, ale mówię, trochę nie mój klimat rozgrywki, bo wolałbym taką, jakby to ująć, bardziej, e, bardziej w e, trzy D, no z tyłu w sensie trzeciej osoby.
Co ja robię? Może coś takiego właśnie chciałem zrobić, ale... W ogóle ta myszka, nie wiem do czego. Wow! On też tak jakoś dziwnie może rzucać przez, przez poziomy. Okej. Widocznie tak ma być. O, i strzała jakaś jest. Dobra. Trzeba do niego wejść na górę. No to chyba użyłem jakiejś umiejętności teraz. Nie mogę podnieść tej strzały? A, bo mam fulla. Okej. Czyli można takie mignięcia zrobić, też fajnie. Mhm. Interakcja, jakieś drzewo postawiłem. Amulety, fale, atry. A co to są za fale atry? Duch Szabaza. Okej. Jakieś cięcie na poziomie pierwszym, na poziomie drugim. Shurikena jakiegoś robi. Naruto. <clears throat> Dobra, nieważne. Dobra, wycofujemy się. Idziemy dalej. O!
What are you doing here? This place is...
Don't worry about me. I know the Citadel better than anyone. I know every step. I even go where I've chatted and argued with every... And I know every tree here.
Like this one. Are they...
These trees are special. They're, they have the purest of Athra. So, stand beneath the... There are many whack-whack trees throughout Mount Qaf.
Tell me, you say you know all here. We're in search of soldiers like us. Our prince is being... Have you seen anyone like that?
A prince? There hasn't been a prince here in so long. Well, if you've lost your friend in Mount Qaf, then you're going to...
What's that?
It's a very rare, very ancient thing.
Oko wędrowca. To magiczne szklane oko umożliwia swojemu właścicielowi stworzenie mapy całej góry Pław.
Go on. Try it.
Nie wiem, Pław, jak to się czyta. Okej. Czyli tabem możemy zerknąć na mapę. Oddalić kontrolem. Dobra. A to w sumie idę pod... Yy, no ciągle w poziomie. Mogłem tutaj zejść na dół, tu też mogłem zejść na dół. Ale czy to ważne, jak na razie sprawdzamy i testujemy wersję demo.
Here, I might as well show you a neat trick to remember places on Mount Qaf.
Więc jest, jestem ciekaw, na ile mogę sobie pozwolić, żeby w nią zagrać. I ile mo- może trwać taka moja rozgrywka. Dlatego ja sobie przeskakuję przez wszystko. Jak będziecie chcieli sobie e, jakieś fajne e, miejsca obejrzeć w tej grze i w ogóle zerknąć co i jak,
Thank you, miss. I don't...
e, jak się w to gra i ten, no to możecie zawsze tą grę
My name is Farabad.
I'm Sargon, warrior of
kupić. Albo zagrać w wersję demo na, e, na platformie Ubisoftu.
Doesn't that sound impressive? Well, Sargon, I'll share my discoveries with you when...
Macie taką wersję testową
time crystals.
<laughs> Welcome to Mount Qaf.
przed zakupem. Mam nadzieję, że będzie wam się fajnie grało. Także tak, jak na razie mi się na przykład przyjemnie gra w miarę, ale tak jak mówię, wolałbym, wolałbym wersję taką bardziej trzecio, trzecioosobową. Dobra, rozwalony. Wow. Tak, jeszcze więcej tego. No. A jakieś w ogóle czary. To też nie pasuje trochę chyba. Przynajmniej z tego co pamiętam. Jak się grało kiedyś w Prince of Persia. To chyba nie, oprócz takiej wersji e, komiksowej jakby. To, to tamto to pamiętam. Że tam były jakieś e, uniesienia, odskoki, przeskoki. To tamto to pamiętam, że było. Dobra, pokonany. Dobra, gdzie ja mam wejść w ogóle? Gdzie ja mam iść? A tu na górę. To tędy trzeba będzie się dostać.
Dobra. I tu na górę. Łatwo, łatwo. Aż za łatwo na razie. Chociaż kilka razy w pierdziel dostałem już. Nie powiem, że nie. Oho. Całkiem ciekawie. Dobra, jak go rozwalić? Wow. Nie no, tak to nie chcę. Dobra, leżę. Mhm. O, znalazłem jakieś ukryte przez, yy, przejście. Się przejdziemy tutaj. Wow. Co to jest? Jakiś ogar? Piekieł? No leż w końcu. No. Nice. Interakcja. A, i jestem z powrotem tutaj. Dobra, cofamy się, bo tu nie chciałem iść. Czy ja w ogóle jestem w stanie teraz tam wejść? Czy muszę okrążać to wszystko? Chyba będę musiał naokoło iść. A może i nie? Dobra, jednak nie. O, a tu jest drugi taki sam. Dobra. I leżysz. Dobra. Nie, no tu nie wyjdę do góry, więc... Tam, tędy z powrotem. Oho. Te się chyba odnowiły. Bo już ich nie powinno tu być. Tak mi się wydaje. Dobra, most.
Hmm. Dobra, most podniesiony. Wow. Na tego nie chciałem. No dobra. Jak trzeba, to trzeba. To co to jest? Aha. Wytworzyłem sobie przejście do góry. Całkiem ciekawe, chociaż, chociaż dziwne. I znowu to samo. Wow. No nie. Dobra, leży. Tutaj tyle razy się shift naciska, że zaraz jakieś klawisze trwałe mi się odpalą. Wcale się nie zdziwię. A tu co? Tam się nie idzie? Chyba nie. Dobra, coś, coś źle zrobiłem. Muszę się dostać pewnie wyżej. Gdzieś wyżej. A tu. Dobra. Maksymalna ilość strzał. Chyba idąc w prawo, to najszybciej przejdziemy do następnych tych. Do następnych e, poziomów. Dobra, interakcja. O, windę chyba wezwałem jakąś. Górne miasto, no. No i dobra. Także windą się dostałem na samą górę. Taka gra zręcznościowa w sumie. A to co to jest? Aha. No jest, tylko ja już nie mam eliksirów w ogóle. Za chwilę coś czuję, że padnę. Dobra, ale go ominąłem po prostu. No zawsze można tak to zrobić. Game over. Także widzicie też, jak wygląda śmierć w tej grze. <laughs> Nie no, do tej skrzyni chciałem się dostać. Dobra. Już w miarę wiem jak. Mhm. Dobra. Bo się tak łatwo nie można dostać do skrzyni. Oho. Dobra, otworzyłem. dwieście tych diamentów dostałem, więc okej. Aha, czyli jak przytrzymam, to mam takie coś. A jak strzelam, no to strzelam. Czyli kontra jest najlepsza chyba. Ło. No, szkoda, że jeszcze kontrować strzału nie mogę. Okej. To muszę i tak iść na górę z powrotem. Dobra. Nie wiem, na ile mogę sobie pozwolić w tej wersji demo. Czy mogę grać trochę dłużej, czy, czy muszę, muszę kończyć za chwilę. Dobra, pominę ich trochę, bo, bo w sumie już z nimi walczyłem. Mhm. Dobra, jakieś górne miasto, dolne miasto. A tutaj nie przejdę znowu. Dobra. No uzupełnij. Dobrze. Więc dalej, dalej. No szybko się te poziomy przechodzi od lewej do prawej, ale... A w ogóle tu nie byliśmy jeszcze w prawo. A tu jest pewnie drzewo znowu. A schronienie jakieś, okej.
What brings you here, traveler?
My allies and I are in pursuit of...
Then you and the others are trapped here. Mount Qaf has seen its share of travelers. Beware, warrior. Death and misery.
I've seen my share of death.
Even the most determined of warriors must be prepared. It's unique proper. Just know that each one is precious.
I'll make good use of this.
Nieznacznie zwiększa zdrowie, dodatkowe zdrowie można odnawiać tylko przy drzewach. Łak, łak. Łak, łak.
No i dobra, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie łapę w górę, komentarz. No i napiszcie, co ogólnie uważacie o tej, e, na temat tej gry. E, zachęcam was też do pobrania e, przez link e, w opisie prawdopodobnie. Powinienem tam zamieścić i nie wiem, czy jakiś blokad nie mam, ale bo nigdy nie zamieszczałem linków w opisach. E, do wersji demo e, na Ubisoftie. E, ogólnie możecie pobrać aplikację i tam będziecie mieli dużo tych gier e, różny, różnego typu. Także zachęcam, żebyście coś, e, coś sprawdzili. Ja wam jeszcze raz dziękuję. Życzę miłego dnia, jeżeli oglądacie rano lub po południu. E, miłego wieczoru, jeżeli oglądacie wieczorem. Na razie i cześć.